No i żegnamy się z górami skalistymi. Krajobraz nam się zmienia. Jak widzicie, wczorajszy rekord dzienny przejazdu 780 km. Ciemno się chyba zrobiło koło pierwszej, a o czwartej wstaliśmy, po czwartej, bo już było widno. Ciągle jeszcze w British Columbii, bo jednak kawałek do przejechania jest. A dzisiaj na pewno wjedziemy do Yukonu. A mamy piękne stadko bizonów. A tu chyba dyrektor. Bardzo piękne stadko udało się strzelić.
Wyjechaliśmy dzisiaj o 5 rano i już przejechaliśmy 200 km do Watson Lake. Jesteśmy już w prowincji Yukon. Jurek, co będziesz robił?
Jedna tablica była na jednym starze, ta była na zielonym oryginalnie, ta była na czerwonym. Jest takie fajne miejsce, które się nazywa Sign Post Forest. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj po prostu ludzie przykręcają tablicę. O, tutaj co nam się rzuciło w oczy, to jest Kraków. Karpniki, jedziemy. Karpniki, macie swoją tablicę. Tomek, daj drugą. Proszę. Bolesławiec. No miejsce jest jedyne w swoim rodzaju, no coż tu dużo mówić. Wygląda na to, że jutro rano przejdziemy przejście graniczne. Mocno dajemy. A będziemy dzień wcześniej, co jest dla nas lepiej, ponieważ poślizg nastąpił. Pozostaliśmy dzień dłużej w Edmonton. Mamy zrobione od samego początku 6600 km. No coś pięknego. Szyby całe? Całe. Tylko że nie bardzo widać, jak się jedzie. Będziemy już wtedy bardzo blisko granicy kanadyjsko-amerykańskiej na Alasce przy Alcan. Także jutro będzie rzut beretem. Na Yukon River jest dużo, dużo wyższy most.
Tym razem ja niestety z tyłu. Wcześniej Tomek był parę razy z tyłu.
Co chłopaki tak właściwie robicie?
Fasolka po bretońsku.
Polską kiełbasą.
Tak, i z warzywami.
I z warzywami.
Pani się uczy od nas, jak to zrobić.
I pani się od nas uczy, jak to zrobić, tak?
I później będzie w menu chyba już na stałe.
Okej, dobra. <laughs> Boss tutaj siedzi.
Zostało nam do Anchorage 980 km. Pojutrze dojedziemy resztę tak, żeby być wcześniej przed południem w Anchorage. To jest najwyższy szczyt Kanady, Mount Logan. Nie wiem, ile nam to zejdzie czasowo. Prawdopodobnie z tankowaniami około, ja wiem, 17-18 godzin. Mamy 1000 km do Anchorage. Fajny ten Alaska Highway. Taki nie za równy, nie za wyboisty. Normalnie jakby był stworzony dla Starów 266. Mamy jakieś widoki na polepszenie drogi. No. Bardzo ciekawie to wygląda. Wjechaliśmy w te chmury. To nie jest mgła, tylko to są chmurki po prostu. No taką mamy ciekawą drogę. Jak to dobrze jest pobujać w obłokach. To trochę za dużo tych hopek na drodze. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Kiedy wyprzedzasz furę, która jest warta 200 albo więcej tysięcy dolarów, a ty sobie posuwasz takim starem, uczucie po prostu nie do pobicia. Zobaczcie, jak tutaj buja. Popatrzcie na tego, na Tomka. Stary na taką drogę są stworzone. I zaczynamy rodeo.
Mój stary star ze Starachowic wóz, na rękach smar, a w kierownicy luz.
To, co stary lubią najbardziej. Nie ma, że boli.
Mój stary star na pace wozi gruz,
Że tak powiem, nieładnie idziemy jak dwa dziki.
a czwarty gar nie pali dawno już.
I zaraz za Beaver Creek mamy granicę. W tej chwili będziemy przejeżdżali przez US Customs, czyli granica po stronie amerykańskiej za 30 km. Wyjeżdżamy sobie z Kanady, psztyk, z której wyjechaliśmy w tej chwili. Jesteśmy już za granicą. To znaczy tak naprawdę to nie wiadomo, w którym dokładnie miejscu jest granica. Będzie tablica, tam planujemy się zatrzymać i zrobić zdjęcia.
Wjechaliśmy na Alaskę, a tu mamy takiego przedstawiciela innego gatunku, ale został złapany w swoim własnym żywiole. Milordzie, jak tam? Jesteśmy na granicy. Wcześniej zrobiliśmy piękne zdjęcia i co? Kierunek Anchorage. Piotrek za kierownicą.
No jestem pod wielkim wrażeniem, bo PRL się przypomina. Ja w ogóle zdawałem egzamin na prawo jazdy na Starze 27, 8, 28 albo 29.
A te tutaj takie słupeczki śmieszne w zimie pokazują, którędy idzie droga, żeby było łatwo odśnieżać. Także możecie sobie wyobrazić, ile tutaj dowala śniegu. Spotykamy Polaków naprawdę w różnych dziwnych miejscach. Wszyscy są bardzo życzliwi, wszyscy są uśmiechnięci. Wysiadł facet i mówi, i dowiedział się, że tędy będą dwa stary jechać. I on z lornetką siedział i patrzył, czy nie przejeżdżają stary. A teraz będzie wyjeździk, tylko trzeba przełożyć telefon w drugą rękę i wykonać redukcję. Alaska jest w ogóle no niesamowita. A nasze dwa stary na Alasce to już w ogóle jest jakiś kosmos. Przemek sprawdził zachód słońca 23:40, a wschód 4:25. No. Ciąg dalszy zjazdu do Anchorage. Zostało nam ulala. Zostało nam 120 kilometrów. Za chwilę koniec jazdy, zasłużony odpoczynek. I wypływamy sobie. Delfin, delfin. Tam są chyba dwie orki. O tam. To jest coś pięknego. Zobaczyć orki w swoim żywiole. Jest, jest, piękne, trzy. Widzisz, jak trzepie płetwą prosto?
Nagania.
Wow.
Coś pięknego. Odrywają się kawały lodu. Jest straszny huk. O to właśnie mi chodziło. Czekanie na wieloryba. Strzelił sobie fontannę. Ekipa Starem 266 dookoła świata zamelduje się dzisiaj w Fairbanks i jutro Dalton Highway. Lecimy.